Otwieram obrady 44. Nadzwyczajnej Sesji Rady Gminy w Huszlewie. Proszę się zalogować, sprawdzimy obecność. Dziękuję. 13 osób, czyli mamy kworum. Obrady nasze będą prawomocne. Protokół z poprzedniej sesji był wyłożony. Czy jakieś uwagi do protokołu? Nie widzę. Proponujemy następujący porządek obrad. Interpelacje, zapytania radnych, odpowiedzi na interpelacje i zapytania i podjęcie uchwał w sprawie zmian w budżecie gminy na rok 2022. Sprawy organizacyjne i wolne wnioski, zamknięcie obrad. Czy jakieś inne propozycje do porządku ktoś z Państwa chciałby zgłosić? Nie widzę. Proszę, pan wójt.
Panie Przewodniczący, Szanowna Rado, zwołanie tej kolejnej nadzwyczajnej sesji Rady Gminy jest spowodowane faktem ewentualnego dołożenia środków na zakup samochodu dla Ochotniczej Straży Pożarnej w Huszlewie. Ja chcę w tym miejscu powiedzieć, że na tą okoliczność były ogłaszane trzy przetargi. Te poprzednie dwa zakończyły się unieważnieniem, gdyż nie wpłynęła tam żadna oferta. Ten trzeci przetarg no, przyniósł nam jedną ofertę. Ta oferta opiewa na kwotę 273 699 zł i taką ofertę złożyła firma Frank Cars, spółka z ograniczoną odpowiedzialnością z Częstochowy. Przedmiotem tego postępowania był zakup nowego lekkiego samochodu ratowniczo-gaśniczego dla OSP Huszlew i firma złożyła ofertę na dostarczenie samochodu marki Ford Transit MCA Kombi M1, moc silnika pojazdu 150 koni, więc ta oferta spełnia nasze oczekiwania i zapisy w specyfikacji istotnych warunków zamówienia. W tym miejscu chciałem serdecznie podziękować panu prezesowi, radnemu Matuszowi, który tutaj na etapie tego postępowania dokładał również wiele starań, ażeby do tego finału po prostu doszło. Także ja panu serdecznie dziękuję. Mam nadzieję, firma uzupełniła w ciągu dosłownie jednego dnia to wszystko, co dotyczy tego postępowania. Te postępowanie zostało rozstrzygnięte, ale żeby móc podpisać umowę, która może być dzisiaj z tą firmą podpisana, to dla przypomnienia powiem, że na te przedsięwzięcie mieliśmy zabezpieczone 250 tysięcy złotych. I w tym miejscu chcę również powiedzieć, że 21 grudnia dostaliśmy odpowiedź. Dostaliśmy odpowiedź i chciałbym z tego miejsca serdecznie podziękować panu posłowi Tchórzewskiemu, bo też o taką pomoc zwracałem się do pana posła, żeby móc tą otrzymaną nagrodę móc wykorzystać w roku 2024. Więc czekaliśmy, takie wystąpienie zostało skierowane do Kancelarii Prezesa Rady Ministrów. Zostało skierowane 21 otrzymaliśmy odpowiedź, że regulamin konkursu Rosnąca Odporność nie przewiduje terminu, do którego należy wydać uzyskane środki, co oznacza, że można je wydatkować w roku 2023, jak i w latach po prostu kolejnych. No ale ta odpowiedź została przesłana nam 21 grudnia. Więc tutaj, proszę Państwa, ten montaż finansowy byłby mniej więcej taki, że, bo chcę przypomnieć, że mamy tutaj do dyspozycji jeszcze środki marszałka. Jest to kwota 80 tysięcy złotych na zakup tego samochodu. I też na nasz wniosek taki aneks między gminą a marszałkiem województwa o przesunięcie wykorzystania tych środków do końca bieżącego roku został podpisany z rozliczeniem tej dotacji do 15 stycznia 2000 następnego roku. No, w związku z tym no, łatwo po prostu policzyć, że Jeżeli udałoby się ten samochód, no bo firma taką umowę zadeklarowała, że dzisiaj podpisze i że ten samochód wykona do 28 grudnia. No, my po ten samochód zamierzamy pojechać rano 30 grudnia, ale zostaje nam tutaj jeszcze z tej nagrody 50 tysięcy złotych i po prostu bardzo dobrze, że w ogóle wystąpiliśmy o to, bardzo dobrze, że mieliśmy to wsparcie, bardzo dobrze, że mamy stosowną odpowiedź w tej sprawie. To jeszcze będzie czas w przyszłym roku, żeby się zastanowić, na co ewentualnie jeszcze tę pozostałą kwotę tych 50 paru tysięcy złotych wydać z tej nagrody, którą gmina otrzymała w ramach tego konkursu Rosnąca Odporność. To tak bym to wszystko przedstawił w tej sprawie i bardzo proszę Wysoką Radę o zwiększenie tych 20, 30. To już pani skarbnik tam w szczegółach, no bo dochodzi jeszcze rejestracja, ubezpieczenie, tak. Więc takie, to są jeszcze takie dodatkowe po prostu koszty. Chcę również Państwu powiedzieć, to jest taka wiadomość wczoraj, że już wypłynęły z Turcji i płyną już do Gdańska nasze turbiny, które mają w pierwszej dekadzie stycznia przypłynąć do Gdańska i w drugiej dekadzie stycznia mają już być transportowane na budowę tutaj farmy wiatrowej. Więc no wprawdzie tutaj nie ma nikogo z Mostowa, ale no rzeczywiście tam już będę nawet zobowiązany zrobić jakieś zebranie, bo dla mieszkańców Mostowa to będzie rzeczywiście utrudnieniem przez wiele nocy, dlatego że te elementy będą przejeżdżały nocą od Międzyrzeca tutaj na dziewiętnastkę i przez wieś. Także no tutaj rzeczywiście tam no, będzie to No rzeczywiście myślę, że wielu mieszkańców z tego tytułu normalnie spać nie będzie, ale bo to jeżeli się tak, znaczy tam próby tutaj przemieszczenia makiet już miały się odbyć, ale ze względu po prostu na warunki to odwołano. W najbliższych dniach będą tam transportowane makiety, żeby no sprawdzić, czy to wszystko po prostu przejdzie. To jest logistycznie bardzo skomplikowana, że tak powiem, sprawa, ale informuję Państwa, że rzeczywiście tu do Pana, bo może będziecie tam rozmawiać w swoim gronie, że no rzeczywiście te po 12 stycznia tam wiele nocy to będzie, że tak powiem, no niespokojnych. To taka informacja z wczoraj. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Jeszcze musimy wrócić, bo tu nie przegłosowaliśmy porządku obrad. <clears throat> Więc tutaj zanim przejdziemy do dalszego części, proszę. <clears throat> Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem <clears throat> zaproponowanego porządku obrad? Dziękuję. Dobrze, teraz interpelacja, zapytania. Proszę bardzo, ktoś chciałby, bo już tutaj pan wójt wprowadził w temat nasz dzisiejszy. Czy jeszcze jakieś inne sprawy lub w tym temacie ktoś chciałby zabrać głos? Dobrze, to w takim razie pani księgowa na temat zmian.
To tak jak tutaj pan wójt na wstępie powiedział, głównym takim celem, dla którego dzisiaj mamy sesję, to jest zwiększenie na wydatek inwestycyjny, żeby móc podpisać umowę, ale przy okazji, ponieważ przyszły też pieniądze na dodatek węglowy, Więc przy okazji też zrobimy zmiany te, które na chwilę obecną, na dzień dzisiejszy, że tak powiem, wpłynęły. Czyli tak, na dodatek węglowy przyszło jeszcze 106 101 zł, to łącznie z kosztami obsługi. I przyszła decyzja wojewody na zmniejszenie dotacji na wypłatę świadczeń rodzinnych o kwotę 35 469 zł, dlatego w dochodach, czyli tu 106 na plus, 35 469 na minus, czyli ogólnie zwiększamy dochody o 70 632 zł. Plan dochodów po zmianach wynosi 24 982 834 zł i 17 groszy. Jeśli chodzi o zmiany w wydatkach, to tutaj zmniejszamy o 3687 zł 64 grosze zakup usług pozostałych u nas w Urzędzie Gminy. Zwiększamy o 30 tysięcy złotych na właśnie zakup nowego lekkiego samochodu ratowniczo-gaśniczego dla OSP Huszlew. Tutaj to tak jak pan wójt powiedział, tam jest kwota te 27 600, tak, ale tu jeszcze dojdą koszty rejestracji, dojdzie, trzeba będzie samochód ubezpieczyć. Już tak co do groszy nie wyliczałam, bo też nie wiem, ile to co będzie kosztowało i żeby później znowu nie było sytuacji, że raptem nam 100 zł zabraknie i więc to dlatego jest taka kwota. Zwiększamy też na zakup usług remontowych w szkole o 28 tysięcy złotych na remont pieców. Pani dyrektor zgłosiła się, już taka przyszła nawet z wyceną, że te piece w szkole wymagają już remontu. Tam są drzwiczki poprzepalane w jednym z nich. Znaczy no drugi jest trochę lepszy, ale no tutaj to chyba nie ma co ryzykować i czekać, aż te piece całkiem się rozpadną, bo wtedy nie będziemy przecież szkół zamykać. Więc to tu jest na zakup usług remontowych 28 tysięcy złotych. O te 106 tysięcy to tak jak wcześniej powiedziałam, zwiększamy 106 101 złotych na wypłatę dodatków dla gospodarstw domowych, tych węglowych wraz z kosztami obsługi i zmniejszamy to tak jak zgodnie z decyzją wojewody wydatki na wypłatę świadczeń rodzinnych o kwotę 35 469 zł i zmniejszamy, bo wcześniej mieliśmy tam 54 312,36 na zakup usług remontowych w obiektach sportowych, ale to są środki niewykorzystane, to ponieważ one nam tutaj zostały, to z tych środków dokładamy tam, gdzie właśnie wystąpiły te braki, o których wcześniej powiedziałam. Razem wydatki zwiększamy o kwotę 70 632 zł.
Plan wydatków po zmianach wynosi 29 310 618 zł i 50 groszy.
VAT to tylko ewentualnie dotyczy wszystkich przedsięwzięć, które związane są z wodociągami lub z kanalizacją albo wynajmem mieszkań. I tylko w tych trzech w zasadzie tego możemy tutaj próbować zwracać się o zwrot. I no taki zwrot też otrzymaliśmy. Pani, nie wiem, pochwaliła się już tym, czy nie, to pani powie.
Czytam projekt uchwały. Uchwała nr 44 na 259 2022 Rady Gminy w Huszlewie z dnia 22 grudnia 2022 roku w sprawie zmian w budżecie gminy Huszlew na rok 2022. I tu Rada Gminy w Huszlewie uchwala co następuje. Paragraf pierwszy. Zwiększa się plan dochodów o kwotę 70 632. Z tego zwiększa się dochody bieżące o kwotę 70 632. Plan dochodów po zmianach wynosi 24 982, 83 i 17 groszy. Z tego dochody bieżące 20 654 672 i 17 groszy. Dochody majątkowe 4 328 162 zł. Zgodnie z załączoną do niniejszej uchwały tabelką nr 1. Paragraf drugi. Zwiększa się plan wydatków o kwotę 70 632 zł. Z tego zwiększa się plan wydatków bieżących o kwotę 40 632. Zwiększa się plan wydatków majątkowych o kwotę 30 tysięcy złotych. Plan wydatków po zmianach wynosi 29 310 618 i 50 groszy. Z tego wydatki bieżące w kwocie 18 094 737 i 5 groszy. Wydatki majątkowe 11 215 881 i 45 groszy. Zgodnie z załączoną do niniejszej uchwały tabelą nr 2.
Paragraf 3. Ustala się limit wydatków majątkowych na rok 2022 zgodnie z tabelą nr 3 do niniejszej uchwały. Paragraf 4. Ustala się dochody i wydatki związane z realizacją zadań w zakresie administracji rządowej i innych zadań zleconych odrębnymi ustawami zgodnie z tabelą nr 5 oraz nr 6. Paragraf 5. Wykonanie uchwały powierza się wójtowi gminy Huszlew. Paragraf 7. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia i podlega publikacji w Dzienniku Urzędowym Województwa Mazowieckiego oraz na tablicy ogłoszeń Urzędu Gminy. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem tej uchwały? Kto jest przeciwny? Kto się wstrzymał? Dziękuję jednogłośnie. I to mamy już w naszym programie sprawy organizacyjne i wolne wnioski. Czy ktoś w tej kwestii chciałby zabrać głos? Nie widzę.